Także tak. Ostatnio grając sobie w Spidermana pomyślałem sobie, jak oni zrobili te wszystkie animacje. I pomyślałem sobie, jak ja bym mógł zrobić animację. Animację ze Spidermana. Także przejdźmy do odcinka. Także spośród niemałego wyboru do animowania wybrałem program Blender, bo jest dość intuicyjny i ma fajną grafikę. Ale czas renderowania jest powalony. Ale nieważne, przejdźmy dalej. Po wbiciu na Blendera pomyślałem sobie, że ja kurczę nawet nie wiem, co tam się robi, więc pomyślałem sobie, że ChatGPT mi pomoże, więc do niego napisałem. Także uruchomiłem Sketchfaba, tam gdzie są modele, i poszukałem jakiegoś modela Spidermana, modelu Spidermana, ale nie. Dobra, Spider-Man Clash, jak to wygląda?
Dobra, widzowie.
Powiedzmy tak, to będzie moja pierwsza animacja, więc weźmy takiego średniego Spidermana. Dobra widzowie, pobierzmy 3D model FBX. Dobra, po lekkich trudnościach wrzuciłem Spidermana do gry. Działa, tylko mi się zdaje, po jakiejś pół godzinie udało mi się zrobić pierwszy ruch postaci. Ty! Działa! <laughs> Jakie jaja. I po kolejnej pół godzinie zrobiłem tą animację. Ale to nie jest animacja, więc przejdźmy do robienia prawdziwej animacji, gdy już trochę ogarnąłem. Także poszłem szukać jakiegoś fajnego miasta. Nowy Jork oczywiście. No i znalazłem fajny. No to jest... Ej, to jest spoko. Proszę, dajcie do pobrania, tak! Ej, to jest fajne. Pobieramy. GLB, tak, GLB. Mhm. A zip nam pobrało. O, GLB, GLB. Teraz jest, tak. Także po raz kolejny wrzuciłem Spidermana i zacząłem animować już naszą animację. To go sobie tu przynieśmy. Także na początku zrobiłem tylko jakby jak moja postać się będzie ruszać, w którym miejscu będzie latać. Nie robiłem żadnej animacji kończyn ani nic, tylko musiałem sobie ustalić, gdzie ona będzie lecieć i potem zacząć animację, żeby to lepiej wyszło. Dobra, nie no, nie jest źle ogólnie, jakby to tak spojrzeć na to.
Ale stop! Sponsorem tego odcinku jestem ja, więc zostaw subskrypcję i lajka za poświęcony mój czas na te odcinki, proszę. Potem zrobiłem animację kamery, którą i tak trochę poprawię, ale chciałem już mieć ją gotową, żeby potem się nie męczyć.
Kalincius.
Ale teraz zacznijmy najciekawszą rzecz, czyli animowanie. Dobra, animowanie niby skończyłem, więc zrenderujmy, ale widzowie, powiem wam tak, że to nie będzie pierwsza wersja animacji, więc jeszcze nie rozłączajcie tego filmu. Także pierwsza wersja animacji wyszła tak.
Oh my god, bro. Oh, hell no.
Także nie wyszło to za ładnie, ale zrobiłem trochę końcówkę dorobiłem, nie jest perfekcyjna, ale lepiej i no, zrobiłem to zrenderowałem lepiej, zrobiłem nowe niebo, zrobiłem dzień <laughs> i zrobiłem światło, więc kurczę, powiedzcie, jak to wygląda i powiedzcie, czy chcecie lepsze, więcej filmów, gdy już będę troszkę bardziej doświadczony i lepsze animacje, więc oglądajcie.
Także może nie jest to jakaś najlepsza animacja, ale moja pierwsza animacja w życiu w Blenderze i nie jest jakaś dobra mapa, nie jest jakaś dobra postać, więc zrobimy następną animację ze Spider-Manem. Jeśli oczywiście chcecie i napiszcie w komentarzu. Więc do następnego, widzowie, i życzę wam miłego wieczoru lub dnia. Zależnie, kiedy to oglądacie, więc siema.